Cześć majsterkowicze, witam Was na kanale Majstero. Dziś pokażę Wam produkty marki PICA, czyli najlepszą linię znaczników, ołówków oraz markerów budowlanych. A na końcu filmu mamy rozdanie. Do rozdania mam dzisiaj czapeczkę oraz zestaw PICA Fine Dry. Szczegóły rozdania mamy na końcu filmu, więc oglądaj do końca, a my przechodzimy do przeglądu naszych produktów PICA. Jeszcze tak dodam tylko, że nie ma tu wszystkich produktów marki PICA, no bo nie jestem w stanie ich sobie tutaj dzisiaj przygotować, ale na naszej stronie znajdziecie to, co będziecie chcieli, więc zapraszam serdecznie. Kategoria pierwsza są to automatyczne ołówki precyzyjne. PICA Fine Dry siedemdziesiąt siedemdziesiąt, którą trzymam w rękach. To profesjonalny ołówek stolarski o automatycznym wysuwie wkładu, który pozwala na precyzyjne oznaczanie bez konieczności temperowania. Jego metalowa końcówka zapewnia trwałość i dokładność, a antypoślizgowy uchwyt ułatwia pracę nawet w rękawicach. Świetnie sprawdzi się na drewnie, metalu, plastiku czy też szkle, co czyni go wszechstronnym narzędziem dla stolarzy i rzemieślników. Do tego modelu mamy dodatkowe wkłady. Na dzisiaj przygotowałem akurat cztery. Myślę, że najpopularniejsze. Wkłady grafitowe H siedemdziesiąt pięćdziesiąt, twarde, odporne na ścieranie, idealnie do rysowania precyzyjnych linii na twardych powierzchniach. Grafitowe H B siedemdziesiąt trzydzieści. Bardziej uniwersalne, dobrze widoczne na drewnie i materiałach stolarskich. Białe wkłady, stworzone do oznaczania ciemnych powierzchni, doskonale sprawdzają się na antracytowym drewnie i metalach. Czerwone wkłady H zero dziewięć milimetra siedemdziesiąt trzydzieści jeden. Kontrastowe ułatwiają trasowanie na jasnych materiałach jak kamień i beton. Kolejny to marker PICA Big Dry. Marker z grubym wymiennym wkładem, odporny na trudne warunki. Sprawdza się idealnie w znakowaniu betonu, cegieł czy też drewna surowego. Oraz trzeci z dzisiejszych modeli jest to PICA Dry, wszechstronny marker budowlany zaprojektowany do pracy na mokrych i tłustych powierzchniach. Ale i nie tylko, ponieważ do niego są różne wkłady, więc tak naprawdę ten znacznik może być uniwersalny, ponieważ wystarczy w nim wymienić wkład. A jakie wkłady dzisiaj przygotowałem do tej prezentacji? Pierwszy z nich jest to grafitowe czterdzieści trzydzieści, podstawowe, dobrze sprawdzające się w standardowych zastosowaniach. Grafitowe H czterdzieści pięćdziesiąt, twardsze, przeznaczone do precyzyjnych oznaczeń na metalu i kamieniu. Żółte czterdzieści trzydzieści dwa, idealne do oznaczania na ciemnych powierzchniach, takich jak metal czy beton. Solidne wkłady czterdzieści siedemdziesiąt, odporne na ścieranie i trudne warunki budowlane. Oraz zestaw czterdzieści dwadzieścia. Komplet różnorodnych wkładów do szerokiego zastosowania. Jest tu między innymi kolor żółty, czerwony czy też zwykły grafitowy. Takich zestawów na naszym sklepie znajdziecie dużo więcej, więc wystarczy tylko wejść na naszą stronę majstero kropka p l, znaleźć sobie odpowiednie wkłady, jakie tylko chcecie, przeczytać opis, czy do waszego zastosowania będą idealne i wystarczy je kupić.
Zapraszam serdecznie. Ok, przechodzimy do kategorii drugiej. Są to markery do głębokich otworów. PICA Dry sto siedemdziesiąt czterdzieści jeden. Zaprojektowana do trudno dostępnych miejsc, umożliwia precyzyjne znakowanie w otworach montażowych i głębokich szczelinach. Posiada cienką metalową i długą końcówkę, umożliwiającą dotarcie do wąskich przestrzeni. Ale z PICA Ink są jeszcze bardziej cieńsze markery, czyli jest to marker czerwony oraz czarny, PICA Ink sto pięćdziesiąt czterdzieści oraz sto pięćdziesiąt czterdzieści sześć. Szybko schnące i wodoodporne, dostosowane do detali. Mało tego, PICA oferuje nam tutaj dodatkowy tusz, żeby przedłużyć żywotność naszych markerów. Jest to super rozwiązanie. W tym przypadku mam tutaj czarny tusz, jest również czerwony, niebieski i tak naprawdę do każdego koloru, który oferuje PICA Ink. Przechodzimy już do trzeciej kategorii, są to znaczniki woskowe i przemysłowe. PICA dziewięćset dziewięćdziesiąt pięćdziesiąt dwa, biały znacznik woskowy, wodoodporny, odporny na wysokie temperatury, idealny do znaczenia szkła, metalu oraz betonu. Dodatkowo do niego mamy również dodatkowe wkłady. On występuje w kilku kolorach, tak samo dodatkowe wkłady też występują w kilku kolorach. Kategoria czwarta, kredy przemysłowe. PICA kreda luminescencyjna, idealna do znakowania powierzchni wymagających czytelności pod światłem U V. Oraz takie zwykłe kredy przemysłowe, pięćset dziewięćdziesiąt jeden jest to ich model. Dostępne są w różnych kolorach, dzisiaj mam biały oraz żółty kolor, stosowane na budowie i w przemyśle. Przechodzimy do kategorii piątej, markery precyzyjne i permanentne, ale nie są to markery PICA Dry do głębokich szczelin. Są to zwykłe markery precyzyjne, gdzie ich końcówka ma nawet jeden milimetr, co sprawia, że możemy bardzo precyzyjnie coś zaznaczyć na różnych materiałach. Biały model pięćset trzydzieści dwa, marker, który ma końcówkę od jednego do dwóch milimetrów, w zależności pod jakim kątem będziecie zaznaczać. Dobrze widoczny w ciemnych pomieszczeniach, szybko schnący i odporny na ścieranie. Model PICA pięćset trzydzieści trzy oraz pięćset trzydzieści cztery są to czarne markery precyzyjne, zapewniają dokładne oraz trwałe oznaczenie. I na koniec marker permanentny pięćset trzydzieści cztery model, kolor czerwony, tak jak wszystkie odporny na ścieranie i warunki atmosferyczne. Kategoria szósta, markery okrągłe i olejowe. PICA pięćset dwadzieścia są to te kolory, które tutaj leżą na stole. Można powiedzieć, że zwykłe markery do oznaczania znowuż wszystkich nawierzchni. Biały kolor w ciemnych pomieszczeniach, czerwony, zielony, niebieski. Dostępny jest na pewno jeszcze kolor żółty, z tego co pamiętam, ale wszystko możecie sprawdzić na naszej stronie majstero kropka p l oraz model PICA pięćset dwadzieścia cztery. Jest to marker olejowy w kolorach, które tutaj widzicie, ale tak jak wspominałem już wcześniej, różne są kolory dostępne na stronie. Dzisiaj mam żółty, czarny, niebieski oraz zielony. Idealne do trwałych oznaczeń na różnych powierzchniach, odporne na warunki atmosferyczne. No i przechodzimy do ostatniej kategorii, jest to kategoria siódma, ołówki stolarskie. PICA Classic pięćset czterdzieści dwadzieścia cztery centymetry długości.
Solidny, tradycyjny ołówek stolarski odporny na złamania. Ten sam model, ale długość trzydzieści centymetrów. Ołówek kamieniarski zaprojektowany do znakowania na betonach, cegłach czy kamieniu. I ostatni model, który mam przygotowany do dzisiejszego filmu, jest to PICA pięćset czterdzieści cztery dwadzieścia cztery centymetry długości. Z tą różnicą, że jedna połowa tego ołówka jest polecana do suchych nawierzchni, a druga połówka do mokrych nawierzchni. Także jest to super rozwiązanie takich modeli. Z takim rozwiązaniem z Piki jest dużo więcej. Tak jak już wspomniałem wcześniej, zapraszamy na nasz sklep internetowy majstero kropka p l. Dodam tylko do tego modelu, że nie rozmazuje się i jest odporny na działanie wilgoci. To już wszystkie produkty na dzisiaj, które przygotowałem marki PICA. Mam nadzieję, że dzisiaj pomogłem Wam wybrać idealny produkt marki PICA do Waszej pracy. I oczywiście nie zapomnijcie wziąć udziału w naszym rozdaniu. Tak jak wspomniałem, do rozdania mam czapkę, y, PICA oraz, oraz znacznik z wkładami PICA Fine Dry. A żebym to ja wybrał Ciebie, trzeba zasubskrybować kanał, trzeba zostawić łapkę w górę pod tym filmem oraz napisać komentarz z jakąś zabawną historią z Waszej pracy. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia, cześć!